To, że Pasłęk leży Polsce, każdy o tym wie. Jacy mili są tu ludzie, sam przekonaj się. Pożartować, popiglować każdy nieraz chce. A my na to, a my na to czemu nie? Hej, bo nasza kapela od wielu lat wszystkich rozwesela, obcy czy brat, ciągnie się ogonek czy kup jak nas. Hej, to kapela Sztama dziś wita was. Wysiadł Kraków i Warszawa, tu królowa, tu buława, tu kapela podwórkowa. Wszelkie smutki dziś pochowa. Cała Polska nie ogłuchła, bo tu naród trzyma ducha, tu biesiada nie wysiada, mało tego jest estrada. A my, a my, a my, my bardzo wielkie szczęście mamy. Taki widok nas upaja, a więc dzisiaj dla was gramy. A my, a my, a my, my bardzo wielkie szczęście mamy. Gdzie nie spojrzysz, wszędzie jaja, a my gramy i śpiewamy.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa. Kapela Sztama z Pasłęckiego Ośrodka Kultury działająca. Proszę Państwa, akurat w ubiegłym roku obchodziliśmy trzydziestolecie Kapeli Sztama. Ze sobą gramy od piętnastu lat nieprzerwanie w tym samym składzie. Zaczęliśmy utworem z naszej płyty, a my gramy i śpiewamy. Następnym utwór Dwa kwiaty dla Pasłęka.
Kolejny raz kwiaty niesiemy ci wprost, dla ciebie najmilsze na miasto. Ode mnie i całej kapeli na znak, że ciebie kochamy aż tak. Niech Żydzi przyjezdny, że Pasłęk nie stał i nosi się dumnie jak pan. A jutro niedziela, więc dobry to czas, byś czuł się przyjemnie wśród nas. Wieczorem w Pasłęku przy lampie księżyca i lampie co ci idziemy Przed siebie i ty, i ja, kapela Sztama nam gra. Jamy, ci bramy, już w głębi starówka i jej się kłaniamy. Noc taką to nie to, co sam na sam, tak pięknie jest właśnie tam.
A teraz będzie utwór o kanale elbląskim. Nad kanałem były kiedyś zawody na materacach, na dętkach i to tu z tamtego okresu pochodzi. No to kanał.
No to kanał. Dużo rzeczy już widziałem, zawsze dużo wiedzieć chciałem. Kiedy małym chłopcem byłem, o lornetce sobie śniłem. Po komunii szklaną parę targowałem na zegarek. Teraz widzę jak na dłoni piękny kanał wśród pogoni. Widzę roje końskich much, na kanale ciągły ruch. Blady gości przypadkowy, kwitnie w wodzie do połowy.
Dziękujemy, dziękujemy. Parę może jeszcze o zespole trochę. trzydzieści lat temu to założył kapelę Sztamę Władek Król w Jelonkach. Bo się przeniosł do Pasłęka. Jak już powiedziałem, piętnaście lat tutaj gramy. Tango Marzeń.
U schyłku starej ery człowiek z człowiekiem gadać chciał, wciąż tylko ściany cztery i pustkę w swoim sercu miał. Ten pierwszy raz tak oczarował nas, jak każdy pierwszy raz. Tęsknotę wzbudził w nas ogniska blask. Nie daje spać, aż po poranny czas powrotu daje znać.
Kapela Sztama, już powiedziałem. Gramy przy Ośrodku Kultury piętnaście lat. Występowaliśmy na ogólnopolskich festiwalach kapel podwórkowych. Graliśmy między innymi w Parczewie koło Lublina na ogólnopolskim festiwalu, jak również w Piotrkowie Trybunalskim, w województwie warmińsko-mazurskim, to prawie w każdym mieście. Także następnym utworem będą Warkocze.
Dała natura, włosy akurat, a tu działchy tlenią albo tną. Rzadko się zdarza, prawie nie powtarza, żeby miało dziewczę to, co chce. Miłego głosu i dużo włosów mieć prawie niemożliwe, a jednak możliwe. Warkocze długie i urocze, pieściły jej łydki, ja przy niej byłem brzydki. Za ten długi kos aż jeżył mi się włos. Warkocze długie i urocze, pieściły jej łydki, ja przy niej byłem brzydki. Za ten długi kos aż jeżył mi się włos.
To był warkocze.
Dzięki.
A teraz wszystkim paniom róże.
Masz kandrę lub kaca moralnego i niezły z siebie był drań. Przy pani Krysi coś takiego, za krawat co najmniej na kwiat. Naprzeciw u pani kwiaciarki są kwiaty co najmniej sto. Nie żałuj więc grosza, a co tam? Kup róże pół kosza lub kosz. Bo róże, bo róże kochają w naturze te Krysi, Maryśki, trele, morele, ten zapach, ten dzień do zgody nakłoni, bo kwiatów wymowę już znasz. Bo róże, bo róże kochają w naturze te Krysi, Maryśki, trele, morele, ten zapach, ten dzień do zgody nakłoni, bo kwiatów wymowę już znasz.
Przedstawię zespół, bo zbliżamy się do końca koncertu, także po lewej banjo Zbyszek Szutkowski, Gitara, wokal Janek Nowak. Po prawej tam na instrumencie perkusyjnym Witek Kosiorek.
To widać i słychać.
Tam jest Jurek Mudry na skrzypcach i Heniu Dąbrowski akordeon.
Kierownik, pan Wiesław Nasiadko.
Do trzech razy sztuka.
Już dwa razy gość podchodzi, prawo jazdy zrobić chciał, a tu trema ciągle szkodzi, no a wiedzę przecież miał. Lecz nie daje za wygrane, bo samochód nowy ma. Kupuje w nocy i nad ranem, czy ten biedak kiedyś zda. Do trzech razy sztuka, to szuka, ten coś ma. Do trzech razy sztuka, czy biedak kiedyś zda. Do trzech razy sztuka, to szuka, ten coś ma. Do trzech razy sztuka, czy biedak kiedyś da. Mija miesiąc, rok i cztery, gościu jeszcze się nie pcha. Myślę sobie, do cholery, sztuka do trzech razy trwa. Puka nocą ktoś do chaty, pan tu słyszał, kłopot ma. Dasz pan co rok, nie na raty, prawko gotów u mnie.
Mury, ostatnia piosenka napisana specjalnie o remoncie murów i do góry w Starym Mieście, kamieniczkach. No to mury. Mury Pasłęk otaczają, co historię swoją mają, a za nimi kamieniczki starej ratuszy uliczki. Młyńska brama jest od wschodu, która wpuszcza nas do grodu. Przy niej dwie armaty stoją i nikogo się nie boją.
Ma talent chłopak, ma talent do telewizji.
Przy niej kule leżą dumnie, spoglądając na zamczysko. W mieście spokój ma panować, to jest w tym temacie wszystko. Jest też również stara brama, przez turystów odwiedzana. Ma swój urok oraz klasę i przepiękną swoją trasę. A nad wszystkim rzecz to jasna, czuwa co dzień włodarz miasta. Żeby sprawa była czysta, jest nim burmistrz oczywista. A nad wszystkim rzecz to jasna, czuwa co dzień włodarz miasta. Żeby sprawa była czysta, jest nim burmistrz oczywista. Dobra, brawa. No to lubię.
Słońce od rana, uśmiech się dla nas, to rusza kapela z Pasłęka. Dziś pasłęczanie piją za panie, a ja wypiję, nie pękam. Lugo migdał, bez caca i już dał. Rutyna jest w naszej krwi, po krwi, rutyna w genach nam tkwi. Lugo migdał, bez kaca i już krzyk dał. Rutyna jest w naszej krwi, po krwi, rutyna w genach nam tkwi. Ole!
Dziękujemy. Grała Państwu Kapela Sztama, działająca od piętnastu lat przy Pasłęckim Ośrodku Kultury. I żegnamy Państwa naszym sztandarowym utworem. Kapela.
To, że Pasłęk leży w Polsce, każdy o tym wie. Jacy mili są tu ludzie, sam przekonaj się. Pożartować, popiglować każdy nieraz chce. A my na to, a my na to czemu nie? Hej! Bo nasza kapela od wielu lat wszystkich rozwesela, obcy czy brat, ciągnie się ogonem przykut jak las. Hej! Bo kapela Sztama dziś żegna was, bo nasza kapela od wielu lat wszystkich rozwesela, obcy czy brat, ciągnie się ogonem przykut jak las. Hej! Bo kapela Sztama dziś żegna was. Hej!
Miło było, dziękujemy.